Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Еще одно последнее усилие, и Варшава будет наша! Потом Берлин, а потом и вся Европа! Даешь Варшаву!
Wiemy, proszę Państwa, że obsługa hotelu Bristol, w którym mieszka reprezentacja Rosji, w tej chwili nie ma lekkiego życia. Kobiety zostały poniżone i ogolone, a mężczyźni... No, nie warto nawet tego mówić na antenie.
Proszę Państwa, mogę powiedzieć, żaden z pracowników nie ma już zegarka.
Proszę Państwa, to jest powstanie narodowe, to nie jest po prostu zwykły mecz. Dzisiaj w naszych polskich sercach budzi się ten fantastyczny, patriotyczny zryw, który oczywiście ulegnie pogorszeniu półtorej godziny po rozpoczęciu spotkania Polska-Rosja.
Są w ojczyźnie rachunki krzywd. Z tego co wiem, nasz kapitan Lewandowski będzie miał przy sobie fragment Tupolewa, fragment wraku.
Z którym będzie biegał oczywiście po boisku w ramach <laughs> manifestacji.
Proszę Państwa, Kamil był wczoraj na ostatnim treningu. To rzecz się działa na stadionie Polonii, gdzie trener drużyny rosyjskiej zachęcał piłkarzy w specyficzny sposób do walki.
Proszę Państwa, to są bardzo szokujące dźwięki.
Posłuchajcie.
Taktyka rosyjskiej drużyny jest dla nas trochę przerażająca i stawia nas w stanie najwyższego alertu, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie.
Możemy powiedzieć tylko tyle, że nie został kamień na kamieniu, a trawa została zjedzona.
Oto, co może stać się z nami dzisiaj o 20:45, oto trening rosyjskiej drużyny.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.